Siemanko gołąbeczki, dzisiaj mamy sobotę, czekaj, czy ja będę z kilku dni film nagrywał, zobaczę. Zobaczę, czy z kilku dni będzie, czy tylko z dziś. Bardzo dzisiaj miałem bardzo ciekawy <laughs> dzień, bardzo długi. Od 2:10 do 19:00. Cały czas na obrotach, można powiedzieć. I nagrywam dla was filmy. Byłem nad Wisłą. Coś, jakieś fanty znalazłem nad Wisłą. <laughs> Co jeszcze? Był ślub. No było wszystko. Był ślub w Legionowie. Były odwiedziny u Czarka i Wioli. Czarek prowadzi kanał na YouTubie Gołębie Cezara, także można sobie tam coś wejść. Coś tam wrzucą. Tyle. Zapraszam na film. Siemanko gołąbeczki, dzisiaj to będzie taka 2:10. Kto mi każe o tej porze wstawać do pracy? <laughs> 2:33 ruszam. A to będzie szalony dzień, proszę Państwa, który ja wrócę do domu około 19 dopiero. Ale wszystko <laughs> Wam opowiem w dalszej części filmu. No i proszę Państwa, 13:14. My Stalowa Lowa. Yeah! Dotarliśmy na miejsce pracy. Idziemy do pracy. Dziś będzie bardzo długi dzień. Będziemy na ślubie z gołębiami i będziemy brać <laughs> udział w tym procederze. <laughs> No jeszcze się śmieję z tego, ale to... Sami sobie możecie też odpowiedzieć na to pytanie, że właśnie w tym artykule, co go tam na Facebooku wrzuciłem, ci, którzy mają mnie na Facebooku czy coś, jaki świat jest w ogóle zakłamany, jak można zmanipulować innych ludzi. Niewiedza i w ogóle. Ale jeżeli nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniążki, proszę Państwa, to chodzi o pieniążki. Ja nie neguję fundacji, ale coraz bardziej to jest, przynajmniej ja mam otwarty umysł i otwartą, <laughs> kurde, no jestem otwarty na wiedzę, tak to widzę, że to nie idzie w tą stronę, co ja bym chciał nawet pomagać, owszem, ale jak zdobywać te środki? I w ogóle po co są fundacje? Nie mówię o wszystkich. No ale jak w każdej branży, w każdym znajdzie się jakiś zakalec. Dobra, idziemy, bo czasu mamy mało. A dzisiaj na 169. 17 minut.
Do odjazdu. Dobrze mówię? Dobrze. Ale niestety mało AdBlue, trzeba jechać dolać. No i już mamy zapełnione do pełna, proszę Państwa, AdBlue, dodatek Eco do spalinów. Taka linia 169, niezmienna trasa od lat. Oj, naprawdę, to jest jakaś wyjątkowa linia, <laughs> wyjątkowa trasa, która przez tyle lat jak pracuję, to się raczej nie zmieniła za bardzo. W ogóle to dawno nie jeździłem takimi spaliniarzami, ogryskiem takim. Tylko długimi, za 3 minuty odjazd. No już po robocie, stoję pod drzewem, pod morwą. Zrywam świeżutkie owoce, bardzo słodkie, bardzo dobre. Brudne. Ale to jest silniejsze ode mnie. O kurde, taka ładna była mi spadła. Kurde. O 17 ślub w Legionowie. No dzisiaj wyjątkowa sytuacja, bo nie będę wypuszczał swojej gołębi. Mam kolegę z Legionowa, który brał ode mnie gołębie pocztowe. Kupował młode. No i zaproponował mi dzisiaj, Tomek, brzydka pogoda w tą sobotę jest. Jak chcesz, to możesz przyjechać do mnie, przy okazji mnie odwiedzić. I dam ci gołąbki. I wypuścisz, nie będziesz musiał swoich ciągnąć. Ja dzisiaj w robocie to się zgodziłem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Bardzo dobre. Busem dzisiaj przyjechałem. Klatkę mam. Strój mam. Strój harcerza. <laughs> Nie, przepraszam. To jest strój komunisty. Czasu mam bardzo dużo. Idę nad Wisełkę i idę zobaczyć ten stan wody. Most Grota Roweckiego. Milion razy przyjeżdżałem tym mostem. A to jest Wybrzeże Puckie, proszę Państwa. Gdzie jestem? O.
Milion razy byłem tam na górze, o 112 pojechało. I tak patrzyłem się na tę Wisełkę z góry, aż w końcu dziś mam czas, żeby się po prostu przejść i zwiedzić sobie. Coraz bliżej mnie są. Tutaj pan też coś nagrywa. Proszę bardzo, czekajcie, o tu. Zobaczcie. Wisła, Warszawa, przy moście Grota Roweckiego. Akurat natrafiłem na żerowanie kormoranów. Jest ich tu pełno. Zobaczcie, co tu się dzieje. Woda się cała kotłuje. Niesamowity widok. Podejdę tam bliżej. Nie tylko ja nagrywam. Też jakiś gościu stoi. Chwila relaksu. Powiem wam, że tutaj troszkę jest przerażająco śmieci od cholery. Kloszardy tu chyba mieszkają. Ale śmierdzi tak. Mnie co chwilę tak podbija. Żygać mi się chce. Niesamowity smród. Jestem teraz gdzieś na wysokości Żerania. Niesamowite. A tu wszystko zryte <laughs> przez dziki. A dzisiaj dziczka na Bródnie. Widziałem, jak sobie hasa. Stojąc tam w tym korku na moście Grota, zawsze patrzę w tą stronę. Na te kamienie tu. No jak widać te kamienie, to znaczy jest bardzo nisko. Stado kormoranów tam się przyniosło, a tutaj żerowało. Zobaczcie. Tam rozmawiałem z wędkarzem. Powiedział, że jak tutaj przychodzi tyle lat, mówi, pierwszy raz coś takiego widzi.
To jest zorganizowana grupa przestępcza kormoranów. Jedne zaganiają, drugie atakują. Ryby w popłochu głupieją, także stado takich kormoranów naprawdę może sobie się obficie posilić. No i powiem wam, że fajnie wypadło, że mogłem dzisiaj tu przyjść. Pan wędkarz przyszedł na suma. Mówi, że w tym roku złapał suma 1,20 m. Nie wiem, ile to kilogramów, no ale już nie mały. Nie wiem, ile dzisiaj jest centymetrów na Wiśle, ale nie za dużo. Te kamienie, zobaczcie, wszystko to jest betonowe, stworzone przez ludzi praktycznie. No i cegły jakieś stare, druty zbrojeniowe jakieś, różne rzeczy. Odsłania. Sam syf. <laughs> Helikopter cały czas obserwuje tutaj chyba tą wodę. Nie wiem, on co chwilę tutaj lata. To nie, ten to szpitalny jakiś. Ratowniczy znaczy się. <laughs> Szpitalny. No, każdy kamień coś ma w sobie. Zobaczcie, ten coś miał napisane. To jest pewnie z cegły coś. Nie wiem, ale mnie takie rzeczy <laughs> fascynują. Jakby nie mówić. Stara kłódka jakaś. A zobaczcie, to jest głóg. A przy okazji zobaczcie, jakie rękawiczki znalazłem. <laughs> Kurde. Ja to ostatnio... Och, ty mendo. Nawet tu jeleniówki się przytrafiają. Zobaczcie, jakie ładne. Bardzo zdrowe to też jest na serduszko. Nie powiem wam, jak to się robi, ale wiem, że to jest na 100% głóg. Już się troszkę znam. Nie, jeść tego nie polecam tego jeść na surowo. Trzeba troszkę o tym poczytać. Zobaczcie, bóbr tu był.
Zająca widziałem. To jest bardzo, że tak powiem, no coś niezwykłego, bo ja dawno zająca nie widziałem u siebie, a co mówić tutaj nad Wisłą? W Warszawie? Przy elektrociepłowni Żerań? Nie wiem, co to za drzewo jest, ale nieźle przeschnięte. Zobaczcie, szpary się porobiły. To mam w ogóle jakieś dzisiaj, nie wiem, <laughs> wszystko znajduję, jakieś dziwne rzeczy. Pilot numer 3, znówka zapakowany, nie wiem do czego to. Zobaczcie, tutaj na ścieżce normalnie leżało jedno koło jedno, później dalej drugie, tu jakieś klucze. Zobaczcie. Wszystko mi się w oczach, że tak powiem, świeci. Czekaj, tu jest jeszcze jakaś. I tu jest jeszcze coś, mówię, kurde, żeby to było chociaż dobra i dycha. Jak ktoś będzie wracał, szukał, zostawiłem to na tym. To raczej nie zostawię, bo i tak zginie. Tu se znaleźne, se zabiorę. No, dwa bilety też mi się przydadzą. Tu będzie się rzucało w oczy. Pozdrawiam <laughs> zgubę. Lecimy dalej. Proszę bardzo, tutaj jest. A to elektrociepłownia Żerań FSR, na której znajduje się gniazdo sokołów wędrownych. No tu wroniaki szare. Skacze. Dobra, idę do samochodu już. Ja nie wiem, czy one nie chcą mnie zjeść, bo ja idę. A one tak podlatują cały czas. Jakby nie potrafiły z drogi zejść. No i tak się kończy moja przygoda nad Wisłą. <laughs> Bo bardzo owocna znaleziska fantów jakichś, kurde. Zostawiłem na tym, na ławce, może ktoś sobie znajdzie. Jedziemy. Coś zjemy teraz. Może się prześpimy jeszcze z godzinkę.
Tu mają wrócić. 950 metrów było. <laughs> Do domu. Gdzieś tam, stamtąd będę leciał. Dzisiaj będę wypożyczał te gołębie, żeby wypożyczyć komuś.
Dobrze, wszystkie poleciały.
Dzisiaj będzie <laughs> wypożyczanie. Także mam nadzieję, że polecą.
Zwarta grupa.
Wypożyczalnia gołębi. Dobry.
Jedno kółko.
Na biznes.
Jeszcze jedno. Dobra.
No dadzą radę, no.
Na północ, tak, tak.
No i oczywiście kał.
Jedno przy...
No dzisiaj się spodziewaliśmy gorszej pogody. No. Zaraz sobie połapiemy tutaj. Taki gołębniczek, bardzo, bardzo duża siatka. No ale miejsca mają malutko. Będą miał jakieś, nie wiem, 500 metrów do domu.
I ładny, ale to ten jest nie, ten jest nie lot, dobra.
No, łapiemy. Tu jest część moich, które w tamtym roku kolega Czarek ode mnie zakupił. Także dzisiaj się odwdzięczą troszeczkę. No prawie jak moje. No dobra, mamy to towarzystwo. Przynajmniej dzisiaj ja bezstresowo będę żył, bo mówię, pogoda niepewna, taka 40 km do domu, no. A tu słoneczko wychodzi. Jak tu hobbystycznie trzyma sobie te gołąbki, także połowę lotu mu zabrałem, tu 20 lata, tu drugie 20. Padł obcy! <laughs> Pocztowy. Chyba pocztowy do nich dobił.
No to nie, no to on zawsze swoim rytmem.
No. Zobaczymy, jak się spiszą. Jak się dobrze spiszą, to klatkę taką zamawiaj. <laughs>
Nic nie wykluczone, no zobaczymy.
Dobra, ruszamy. Wrócą czy nie?
Muszą.
<laughs> Zmierzę dokładnie tą odległość. I tyle. No dzisiaj mam nadzieję, że bezstresowo będzie. Lecimy. No i jestem na miejscu, proszę Państwa. Ładny kościół. No jesteśmy dzisiaj w Legionowie, proszę bardzo. Ksiądz chyba go nie lubi, bo to zasłaniane wszystko. No ciekawe, co tu się wydarzy dzisiaj. Przygotowane. Dzień dobry. 18:00 wyruszam spod Legionowa. Będzie film odnośnie powrotu <laughs> gołębi. Kolega przyniósł bociana. Mówię, Boże, nie rób mi takiego czegoś, że bociana. Dobra. No nic, śmiesznie było.
Czekamy na gołąbki, które dzisiaj mają lot okolicznościowy, ślubny, ale jeszcze nic nie widać na niebie, oprócz chmur. Ja już przebieram nóżkami, niecierpliwię się.
Ale czekam. Zobaczymy, który przyleci pierwszy lub które. No, proszę Państwa, czekamy na nasze dzieciaczki z niecierpliwością. Tak, tak, tak. Coś się pojawiło na niebie. Mamy pierwszego naszego dzieciaczka. Jest! Hurra! Jest i reszta. Jest, są. Pięknie. Coś pięknego. Tutaj dawaj do domku. Jest następny. Jak impreza? Udała się? <laughs> Udała się imprezka? Fajnie. Wylądowały. Wylądowały dzieciaczki. Oj, tatuś będzie się cieszył. Będzie się cieszył tatuś. Kolacja będzie dziś wykwintna. Nie dałyście plamy. Brawo, brawo. Tutaj pozostałe na dachu u brata i na sośnie. Są, wróciły. Super. Gratuluję. Spisałyście się. To teraz do domku, kolacja i spaciuniu. I czekamy na następną imprezkę.
18:58. Która ja wstałem o 2:10. Cały dzień dzisiaj w robocie, można powiedzieć, a gołębi nie ma. Nie ma i nie będzie. <laughs> Kurde. Pozdrawiam <laughs> Czarka i Wiolę. Dziękuję za wypożyczenie tych gołębi. Miały 667 metrów do domu. Doleciały. Widzieliście, znaczy słyszeliście radość hodowczyni po powrocie gołąbków. Coś pięknego. To jest najpiękniejsze, co może być, jak one właśnie wracają do domu. Nawet z takiej bliskiej odległości, ale tu już jest jakiś malutki bakcylek. Otwieram sieć białe gołębie na ślub. Legionowo między... Mam jeszcze kolegę Sławka, też mi proponował gołąbki, bo też on jest tam spod Legionowa, okolice Nasielska. Tylko trzeba klatki porobić, chłopaki.
I lecimy z tematem. Dobry lot. Dużo nie pomyliłem, mówię. O 19 wrócę, no i jest 19, ale dzisiaj zobaczcie. No. Zamknięte gołębie, no to aż mi szkoda dzisiaj, bo to nie były wypuszczone nawet. No tu latało. Psik, kot, sąsiadów kot na myszy przychodzi. Dobra, klatka wysprzątana, umyta. No i czekamy na dalsze, że tak powiem, loty. A we wrześniu <laughs> powiem wam, że może być jeszcze ciekawie. Jeszcze coś tam się będzie działo. Można powiedzieć prawie na sam koniec. No dobrze, że dzisiaj nie wypuściłem tej gołębi, bo jest tak, po drodze była mgła, nawet taka trochę w Radzyminie. Powiem wam, byłoby niebezpiecznie. No i już jest godzina 18, 19, tak? 19:20. Ciemno, jednak ten czas coraz bardziej ucieka nam. Dobra, tutaj muszę to pospinać. Jeszcze idę tam. Widzę, że pocztowe to dzisiaj latały jednak, bo tata je wypuścił. Ja dzisiaj rano nawet tutaj nie zaglądałem. To drugi człowiek wstaje, to nawet mówię, nie będę ich tu płoszył. Ale trzeba zajrzeć, czy coś tutaj nie wróciło. Czy coś tutaj obcego nie wlazło. No, zobaczcie, jakie łyse pały. No ten gołąb na ślub to by dzisiaj ładnie nie wyglądał. Nie ma odpowiedniego światła. Czekajcie. Będziecie jedli jeszcze? Jeść, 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 tak, koniecznie. Trzeba oporządzić, tak? Tak, tylko czekają, ale dobra, woda jest. Zobaczcie, już nie piją tyle wody, to jest wielki sukces. To znaczy, że jest duża poprawa, no. Gołębie, jak są chore przede wszystkim, to zaraz pobierają dużo wody i później leją. Proszę bardzo, jak jedzą. Dzisiaj mieliście wolne, tak naprawdę. No, wasze dzieci <laughs> zrobiły za was robotę, bo tam było bardzo, można powiedzieć, że dużo moich młodych i po moich młodych młodych, które sprzedałem tam w tamtym roku Czarkowi i Wioli. Także nawet był taki łaciaty jak ty. Można się pomylić. <laughs> Także co mam powiedzieć? Róbcie klatki i trenujcie i będziemy działać. Wykoczarek żadnych bocianów. Żadnych bocianów i pawi. Ładne są, najładniejsze, ale żadnych. Także dzisiaj moje gołąbki nie polatały. Zobaczcie. No, pyli się, pyli się. Jak się wszystkie ruszą, no jest trochę tego trzeba. No ja teraz pracuję, można powiedzieć, jak widzicie, trochę dużo. Ja to albo nie pracuję, albo pracuję. No. Zapylenie mocne. Odejdę. Niech sobie jedzą spokojnie.
Przydałyby się jakieś wentylatory. Wentylatory zainstalować. Bez kitu. O tym nie pomyślałem. Co wy na to? Takie wyciągniki. Bo tutaj mi ktoś kominy jakieś zrobić. Pewnie by i dało radę. Bo tam w suficie czy tu, czy tu jest wyjście. Pomyślimy, pomyślimy. Dobra, ja będę dzisiaj kończył. Bardzo ciekawy dzień. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Cześć. Do następnego razu.